Witajcie moi drodzy, z tej strony Lucik, a to przed wami kolejny poradnik z Genshin Impact na moim kanale i dzisiaj na warsztat postanowiłem zabrać kota, to znaczy Keqing, a nie, y, czekajcie, Keqing. Okej, dobra, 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 już, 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 wszystko wyjaśnione. I specjalnie dla was omówię dzisiaj, jak możemy ją zbudować, czy opłaca się ją w ogóle budować, jakie artefakty, jakie buildy, jakie bronie, jakie drużyny. To dzisiaj wam postaram się dzisiaj streścić, wyjaśnić, tak aby wam się jak najlepiej nią grało. Jeśli chodzi o mnie, Keqing jest to moja ulubiona postać z tej gry. Na początku gry, kiedy mi wypadła na standardzie, bardzo mnie uratowała, zarówno na początkowych etapach rozgrywki, jak i obecnie teraz. A po premierze regionu Sumeru Dendro, kiedy Dendro wskoczyło do puli grywalnych żywiołów, Keqing podniosła swoją poprzeczkę jeszcze wyżej, mimo że wcześniej była bardzo źle oceniana przez graczy jako jedna ze słabszych postaci, tak teraz można powiedzieć, że wymiata na równi z Ayato, Alhaithamem i innymi tego typu postaciami. Nie twierdzę, że nie była grywalna wcześniej, wręcz przeciwnie, przy dobrym buildzie naprawdę potrafiła mocne cyferki, potrafi mocne cyferki zadawać. A dzisiaj zagłębimy się w szczegóły idealnego buildu pod Keqing i zacznijmy może od jej ataków, czyli Keqing z normalnymi atakami wykonuje combo do pięciu ataków, gdzie przy czwartym znika, oraz jej charge attack jest bardzo ciekawy, gdyż wykonuje jest bardzo szybko i cofa postać do tyłu o krok. I on jest naprawdę bardzo wygodny, bo automatycznie namierza przeciwnika i bardzo często wytrąca go z równowagi dosyć szybko, dzięki czemu jesteśmy go w stanie nie tylko mocnymi obrażeniami go zaspamić, ale i non-stop wytrącać go z równowagi, nie dając mu okazji do ataku. Jeśli chodzi o jej elemental skill, to można go wykorzystać na dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest, yy, wykorzystuje build pod electro, czyli po prostu klikamy raz E, klikamy drugi raz E i dzięki temu możemy zadawać przez kilka sekund obrażenia electro. Natomiast drugi sposób na wykorzystanie elemental skilla, klikamy raz E, a następnie nie klikamy E, tylko wykonujemy charge attack. Dzięki czemu znaczek wybucha, zadając zarówno electro, jak i physical damage, które build pod physical właśnie Keqing może wykorzystać. Bo nie wiem, czy wspomniałem wcześniej, ale Keqing właśnie można pod dwa buildy zbudować, czyli pod fizyczną Keqing oraz pod electro, ale do szczegółów jeszcze przejdziemy. Natomiast jej burst jest zbiorem szybkich cięć, które tutaj teraz widzicie na ekranie. Po prostu na danym obszarze A O E Keqing zadaje szybkie obrażenia electro. I powiem wam szczerze, że ten burst jest bardzo wygodny.
Zwłaszcza kiedy jesteśmy otoczeni przez grupkę przeciwników. Keqing dosyć często załadowywuje swój burst, nie potrzebuje w swoim buildzie do tego jakiegoś wyrafinowanego Energy Recharge'a i dzięki czemu możemy dosyć często tym burstem się wyratowywać z opresji. To jest bardzo fajne. Przechodząc do pierwszego buildu Keqing, do broni jeszcze przejdę, ale zaczynając od artefaktów, najpopularniejszym setem jest tutaj Thundering Fury w czterech częściach, ze względu na żywioł dendro, gdyż set właśnie ten wykorzystuje żywioł dendro i dzięki temu mamy znacznie większe obrażenia, wykorzystując do tego postaci dendro, jak Nahidę na przykład, czy Travelera, czy Collei, jak i również w niedalekiej przyszłości Baizhu. I nie tylko. Jeśli chodzi o statystyki, tak jak w przypadku następnych setów, jakie ja będę chciał omówić, oczywiście kwiatek piórko, jak najwięcej crit damage, a crit rate ataku. Jeśli chodzi o klepsydrę Sands, to tutaj macie dwie opcje atak, czyli pod zwykłego D P S-a, crit damage, crit rate i atak jak najwięcej w subsecie aby był, lub Elemental Mastery, gdyż wiadomo, o co chodzi, reakcje dendro również powinno wam oddać mnóstwo dobrych obrażeń. Jeśli chodzi o kwestię kubka, no tutaj myślę, że nikt się nie będzie z tym kłócić. Tutaj powinien być electro Damage Bonus lub Atak Goblet. No i jeśli chodzi o czapkę, to już w zależności od tego, jakie macie statystyki na broni, jeśli broń macie pod crit damage, to czapka crit rate lub na odwrót crit damage na czapce oraz crit rate na broni. Jeśli nie macie wyfarmionego tego buildu, to spokojnie. Z podobnymi statystykami powinniście ubrać także Thundersoother, czyli drugi set artefaktów, który możecie spotkać w domainie Midsummer Courtyard. Jest to jeden z pierwszych domainów, jaki możecie odkryć w Mondstadt i farmicie go razem z Thundering Fury, więc jeśli mielibyście teoretycznie pecha do tego setu, to tak naprawdę w rzeczywistości tak nie jest. Wiele postaci, nie tylko Keqing, może go wykorzystać. Ten set sprawia, że nakładając na niego electro możecie wyciągnąć z obrażeń dodatkowe trzydzieści pięć procent. Także Keqing, Cyno, Razor i nie tylko mogą na tym wiele skorzystać. Jako trzeci set proponowany przeze mnie jest set z dwóch części Pale of Flame oraz Gladiator's Final. Chociaż jeśli oczywiście macie artefakty na cztery części z Veil of Flame, to oczywiście również bonus tutaj powinien wam wsiąść z czterech części. Natomiast z tego, co widzę, bardzo wielu graczy właśnie buduje tego typu set lub zamiast Gladiatorsa możecie mu dorzucić na przykład jeszcze set z Bloodstained Chivalry, czyli dwie części tego setu, dwie części, dwie części Pale Flame i jest to build oczywiście pod Physical. Przechodząc do broni. Jeśli chodzi o pięciogwiazdkowe broni, wyróżniam tutaj trzy miecze, mianowicie Mistsplitter Reforged, czyli wśród graczy chyba najpopularniejszy miecz na Keqing, nie tylko ze względu na statystyki, które same w sobie są mocne, ale i również na wygląd, który szczególnie z nowym skinem, ale nie tylko.
Z jej standardowym skinem również bardzo ładnie się wpasowuje. Ale do rzeczy, jeśli chodzi o statystyki, właśnie ten mieczyk bardzo dobrze na niej leży, jak i Primordial Jade Cutter. Te dwa miecze również pod build z Physical również powinien się spisać, jednakże dla większej skuteczności poleciłbym wam Aquafabonię, które str- zadaje stricte większe obrażenia od Physical. Natomiast jeśli chodzi o miecze czterogwiazdkowe, to zdecydowanie poleciłbym wam miecz z B P. Jeśli chociaż raz kupiliście B P i wybraliście ten miecz, to powinien się tutaj bardzo dobrze spisać, zwłaszcza na electro build. Black Cliff Longsword, miecz z questa Kazuhy, The Flute, Lion's Roar jest bardzo często wybierany, bardzo często zdobywa się ten miecz. Prototype, Rancor, wiadomo na jaki build. Natomiast jeśli wcześniej zaczynacie grę, Harbinger of Dawn również bardzo dobrze się wpasowuje do Keqing, tylko musicie brać poprawkę na pasywkę, czyli musicie mieć niemal pełne zdrowie, żeby mieć bonus od crit rate'a. Fillet Blade również nie jest złym pomysłem z trzygwiazdkowych. Royal Longsword, jeszcze tutaj zapomniałem o czterogwiazdkowym mieczu, bardzo dobry miecz. Przechodząc do drużyn, Keqing potrzebuje Dendro Supporta, Dendro Sub D P S-a, który będzie nakładać żywioł Dendro. I tutaj najlepszą rolę będzie sprawować Nahida, której banner już niedługo się pojawi, więc nie przegapcie tej okazji, jeśli zależy wam na dobrym buildzie Keqing. Nahida naprawdę będzie bardzo dobrze się wpasowywać. Natomiast jeśli nie udało wam się jej niestety zdobyć, tutaj z pomocą przychodzi Traveler, Dendro Traveler bardzo dobrze wspiera tutaj Keqing i nie tylko, bardzo dobrze aplikuje żywioł Dendro, zwłaszcza swoim burstem, więc nie zapomnijcie o dodatkowym Energy Recharge'u dla niego. Jeśli chodzi o pozostałe postacie Dendro, również bardzo poleciłbym tutaj Yao Yao oraz nadchodzącego Baizhu. Jeśli chodzi o kolejną, tutaj jest problematyczna sprawa, ale jeśli ją zbudujecie dobrze pod Energy Recharge i będziecie dosyć często korzystać z jej bursta, to również powinna spełnić swoją rolę. Jeśli chodzi o trzeci slot w drużynie, poleciłbym wam jakąś anemo postać, zwłaszcza tutaj nie muszę pewnie wspominać o Kazuszce, ale przede wszystkim jeśli macie postać zbudowaną pod cztery części z Viridescent, to Sucrose czy Venti Elemental Skillem czy Jean dla zwiększenia obrażeń electro, czyli zdjęcia przeciwnikom resów, czyli odporności na electro, również jak najbardziej postać Anemo się tutaj przyda. No i oczywiście czwarty slot to już zależy od was, ale przede wszystkim ja bym rekomendował tutaj elektroaplikatora, taką jak chociażby Fischl, Raiden Shogun, Beidou z burstem nie jest złym pomysłem, Dori jako przy okazji healer również nie powinna być złym wyborem, Kujo Sara jako dodatkowy support, możliwości macie wiele i ta drużyna tego typu, jeśli udało wam się coś takiego złożyć, będzie to recepta dla sukces. Z takim teamem bez problemu rzucicie wyzwanie nie tylko bossom z początkowych etapów gry, ale również i nowszym bossom, takim jak ten kurczak. Wystarczy, że nałożycie tutaj na nich electro, potraktujecie Anemo I możecie wykorzystywać tutaj naprawdę możecie tutaj wykonywać niesamowite obrażenia.
With sword comes shadow. Animal test sixty-three oh eight. Absorption.
As you wish,
Share my knowledge. Speed of light.
Jak sami widzicie, w niecałą minutę, nawet nie pół minuty, poskładałem tego kurczaka. Także jak widzicie, Keqing naprawdę daje czadu, jako jedna z pierwszych postaci, która teoretycznie krąży o niej zła opinia, że się mocno zestarzała. No tutaj mam nadzieję udowodniłem, że tak nie jest. Keqing naprawdę daje czadu. Szybkie animacje, szybkie ataki, dosyć solidny damage. Złośliwi powiedzą, że bez dobrej drużyny jest bezużyteczna, ale no de facto w Genshinie właśnie o to chodzi, że trzeba ułożyć drużynę, żeby zadawać jak najlepsze obrażenia. Także liczę, że wam pomogłem tym poradnikiem. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, abyście nie pominęli następnych filmów z Genshin Impact i nie tylko na moim kanale.
Enough procrastinating. Let's go.
Komentował Lucik. Trzymajcie się. Hej!